Coraz częściej słyszy się, że nasze społeczeństwo ma problemy z wagą. Niechciane kilogramy, duży brzuch i wylewające się ze spodni boczki to coś, z czym chce walczyć coraz więcej osób. Problem ten dotyka zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Niestety dla wielu z nas nie jest to łatwe, dlatego producent stworzył kapsułki, które mają pomóc schudnąć i zyskać wymarzoną figurę. Reduslim to spalający tłuszcz suplement diety w kapsułkach. Jego głównym zadaniem jest ograniczenie przyswajania tłuszczów przez organizm w celu zapewnienia szybkiej i stałej utraty wagi. Link w opisie pod filmem. Zmniejszenie przyswajania tłuszczu zwiększa beztłuszczową masę ciała, powodując, że organizm pracuje szybciej i spala więcej kalorii. Powszechnie wiadomo, że najlepszym sposobem na schudnięcie jest spożywanie mniejszej ilości kalorii niż ta, którą otrzymujemy w wyniku ćwiczeń i normalnej codziennej aktywności. Niestety, w niektórych przypadkach może być trudno kontrolować głód, co zmniejsza naszą zdolność do utraty wagi. W takich przypadkach z pewnością warto sięgnąć po suplementy diety, które są w stanie interweniować w proces magazynowania tłuszczu tak jak robi to reduslim. Produkt ten wspomaga uczucie sytości, zapobiegając nerwowym napadom głodu. One często doprowadzały nas do opróżniania lodówki w ciągu kilku minut, czyniąc wszystkie nasze wyrzeczenia daremnymi. Wreszcie, obecność przeciwutleniaczy i innych substancji korzystnych dla układu trawiennego pomaga poprawić florę jelitową i wzmocnić nasz system odpornościowy. Zacznij odchudzanie na każdym etapie. Twój obecny wiek i waga nie mają znaczenia, reduslim i tak zadziała. Przekonaj się, że to prawda, nieważne ile kilogramów zrzucisz podczas kuracji, twój wynik pozostanie z tobą przez długi czas. Obecnie lek jest sprzedawany po kosztach produkcji i wyłącznie na stronie producenta. Kliknij link w opisie, aby zamówić.